R. A. Salvatore. Star Wars. Część druga, Atak klonów. Przekładał Maciej Szamański. Rozdział czwarty. Cztery statki kosmiczne mijały wielkie gmachy Coruscant, zawiłym kursem klucząc pomiędzy sztucznymi bursztynowymi stalagmitami gigantycznych konstrukcji rozrastających się z roku na rok skuteczniej niż na jakiejkolwiek innej planecie galaktyki, tak skutecznie, że ostatnie naturalne formacje terenu już dawno znikły pod nimi bez śladu. Światło słoneczne odbijało się w taflach okien i lśniących chromem kadłubach statków, z których największy przypominał kształtem bumerang. W 1/3 długości jego łagodnie zakrzywionych skrzydeł znajdowały się potężne silniki. Równoległym kursem mknęły myśliwce gwiezdne z Naboo, o smukłych jednostkach napędowych umocowanych na końcach skrzydeł i kadłubach z charakterystycznie wydłużonymi ogonami. Na czele formacji leciał myśliwiec, zwinnie omijając strzeliste iglice budynków i wytyczając trasę drugiej jednostce, statkowi królewskiemu z Naboo. Za luksusowym jachtem trzymały się zaś pozostałe dwie maszyny, nieustannie strzegące jego bezpieczeństwa, zdolne przechwycić każdy potencjalnie groźny obiekt. Prowadzący grupę myśliwiec wyraźnie unikał najbardziej zatłoczonych szlaków komunikacyjnych planety, miasta, gdzie wróg mógł ukryć się pośród tysięcy zwyczajnych pojazdów. Wiele osób wiedziało bowiem, że senator Padme Amidala z Naboo powraca do Senatu, by zagłosować przeciwko utworzeniu armii, która miała wspomóc obarczonych zbyt licznymi zadaniami rycerzy Jedi w rozprawie z coraz bardziej agresywnym ruchem separatystów. Istniało wiele frakcji, którym zależało na odmiennym wyniku głosowania. Amidala jeszcze jako władczyni Naboo zyskała wrogów dysponujących potężnymi środkami i pałających do niej tak wielką nienawiścią, że nie można było wykluczyć, iż będą usiłowali ją zabić. Pilotujący pierwszy myśliwiec kapral Dolphe, jeden z bohaterów wojny z Federacją Handlową, odetchnął z ulgą na widok pustej i cichej platformy bezpiecznego lądowiska. Dolphe, twardy żołnierz darzący młodą senator wielkim szacunkiem, minął konstrukcję z lewej strony i wykonał nawrót przez prawe skrzydło, okrążając połączony z platformą gmach apartamentów senackich. Zatrzymał myśliwiec w powietrzu, podczas gdy dwa pozostałe przysiadły na jednym krańcu lądowiska, a chwilę potem wielki jacht miękko spoczął na drugim. Dolphe jeszcze raz okrążył gmach, po czym, nie widząc w pobliżu żadnego obcego statku, zawiesił maszynę po przeciwnej stronie królewskiej jednostki. Nie wylądował jednak, chciał być gotów do natychmiastowego zwrotu i ruszenia do walki, gdyby tylko na horyzoncie pojawił się wróg.
Tymczasem na drugim krańcu platformy piloci myśliwców odsunęli owiewki i sprawnie wyskoczyli z kabin. Jeden z nich, kapitan Tyfo, niedawno mianowany przez swego wuja szefem ochrony senatora Amidali, zdjął hełm i potrząsnął głową, jedną ręką przeczesując krótkie kędzierzawe włosy, a drugą poprawiając czarną przepaskę na lewym oku. Udało się, rzekł Tyfo do pilota, który właśnie zeskoczył ze skrzydła maszyny i stanął obok niego. Chyba nie miałem racji. Przelot okazał się bezpieczny. Zawsze istnieje niebezpieczeństwo, kapitanie, odpowiedział kobiecy głos. Czasem tylko mamy szczęście i udaje nam się go uniknąć. Oficer chciał coś dodać, ale zamknął usta, spoglądając w stronę metalicznie połyskującego statku, z którego właśnie opuszczała się rampa. Plan przewidywał jak najszybsze przeprowadzenie podróżnych z odkrytej platformy lądowiska do nieco bezpieczniejszego transportera. W górnej części rampy pojawili się dwaj strażnicy z Naboo, z karabinami blasterowymi. Tyfo z powagą skinął głową, zadowolony, że jego ludzie niczego nie pozostawiają przypadkowi, że rozumieją powagę sytuacji i odpowiedzialność za losy pani senator. Zaraz potem z wnętrza statku wyłoniła się Amidala. Krążyła z godnością ubrana w czerwono-białą szatę senatorską, z zaplecionymi kunsztownie włosami przykrytymi czarnym nakryciem głowy. Amidala zachwycała Tyfo niezależnie od tego, czy ubrana była w prostą domową suknię, czy w ceremonialne szaty. Z podziwem patrzył na łagodne rysy jej twarzy i duże brązowe oczy, w których odbijała się inteligencja i dobroć, niewinność i odrobina kokieterii, konsekwencja i odwaga. Kapitan odszukał wzrokiem Dolfea. Z satysfakcją skinął głową, doceniając dobrą robotę podwładnego, który szedł właśnie w jego stronę. I wtedy kapitan poczuł nagle, że leży twarzą na twardej nawierzchni lądowiska, rzucony podmuchem potwornej eksplozji, oślepiony na moment jaskrawym błyskiem. Kiedy z wysiłkiem uniósł głowę, zobaczył rozciągniętego na ziemi kaprala Dolfea. W tej strasznej chwili wydawało mu się, że wydarzenia rozgrywają się w zwolnionym tempie. Krzyknął nie, po czym podniósł się na kolana i spojrzał w stronę statku. Kawałki płonącego metalu wystrzeliły w niebo nad Coruscant niczym fajerwerki. To, co pozostało z jachtu, paliło się jaskrawym płomieniem, a koło miejsca, w którym znajdowała się rampa, leżało na płycie lądowiska 7 nieruchomych postaci, jedna odziana w czarno-białą szatę, którą Tyfo tak dobrze znał. Oszołomiony eksplozją kapitan zachwiał się, próbując wstać. Był weteranem, widział niejedną bitwę i niejedną nagłą śmierć. To dlatego, patrząc na rozrzucone na lądowisku ciała, na piękne szaty Amidali i sposób, w jaki układały się na nieruchomym ciele, wiedział.
Jej rany były śmiertelne. Nawet jeśli jeszcze żyła, koniec był bliski. Zmieniłeś współrzędne. Zawołał Obi-Wan Kenobi do padawana. Jego jasne włosy sięgały teraz do ramion, a wciąż jeszcze młodą twarz okalała zaniedbana broda. Jasnobeżowy strój podróżny Jedi, luźny i wygodny, leżał na nim doskonale. Obi-Wan był już dojrzałym rycerzem, nie zostało w nim wiele z młodzieńczej impulsywności, która cechowała go, gdy był padawanem szkolącym się pod okiem Qui-Gon Jinna. Towarzyszący mu młodzieniec był jego przeciwieństwem. Anakina Skywalkera rozpierała energia. Szczupły i wysoki, ubrany był podobnie jak Obi-Wan, lecz strój wyglądał na troszkę za ciasny, jak gdyby ukryte pod nim mięśnie bez przerwy były napięte, gotowe do działania. Miał krótko przycięte jasne włosy, a z tyłu cienki warkoczyk, symbol statusu padawana Jedi. W jego niebieskich oczach raz po raz pojawiały się błyski, jakby uchodził nimi nadmiar życiowej energii. Chciałem tylko wydłużyć trochę lot w nadprzestrzeni, wyjaśnił padawan, wyskoczymy bliżej planety. Obi-Wan westchnął z rezygnacją, usiadł za konsoletą, spoglądając na wprowadzone przez ucznia koordynaty. Teraz nawet Jedi nie mógł ich zmienić, ponieważ od chwili, gdy statek skoczył w nadprzestrzeń, nawet najmniejsza poprawka współrzędnych nie była możliwa. Nie możemy wejść do realnej przestrzeni za blisko Coruscant. Tamtejsze szlaki są zbyt zatłoczone, żeby ryzykować taki manewr. Przecież już ci to tłumaczyłem. Ale... Anakinie, przerwał mu ostro, jakby karcił niesfornego kota Perotu, i zacisnąwszy zęby, spojrzał surowo na padawana. Tak, mistrzu, odrzekł Anakin, potulnie spuszczając wzrok. Obi-Wan przyglądał mu się przez moment. Wiem, że się niecierpliwisz, powiedział wyrozumiale. Stanowczo zbyt wiele czasu spędziliśmy z dala od domu. Anakin nie podniósł głowy, lecz Obi-Wan dostrzegł, że kąciki jego ust unoszą się w lekkim uśmiechu. Nie rób tego więcej, dodał Jedi, po czym odwrócił się i opuścił mostek wahadłowca. Anakin opadł na fotel pilota i podparł dłonią podbródek, przyglądając się uważnie instrumentom pokładowym. Polecenie mistrza było zupełnie jasne i precyzyjne, postanowił więc, że będzie posłuszny. Mimo to, biorąc pod uwagę cel podróży i to, kogo mieli tam spotkać, uznał, że warto było wysłuchać reprymendy, nawet jeśli zmiana współrzędnych skróciła drogę do Coruscant tylko o kilka godzin.
Istotnie, zależało mu na pośpiechu, choć nie z tej przyczyny, o której wspomniał Obi-Wan. To nie świątynia Jedi była magnesem przyciągającym młodego padawana, ale plotka, którą wyłowił z chaosu międzygwiezdnej komunikacji. Podobno pani senator, znana kiedyś jako królowa Naboo, miała wkrótce wystąpić w Senacie. Padme Amidala. Te imiona wciąż rozbrzmiewały w sercu Anakina Skywalkera. Nie widział jej od 10 lat, od czasów, kiedy wraz z Obi-Wanem i Qui-Gonem pomagał jej przeciwstawić się inwazji Federacji Handlowej na Naboo. Miał wtedy tylko 10 lat, lecz od chwili, gdy po raz pierwszy ujrzał Padme, był pewien, że kiedyś właśnie ją poślubi. Nieważne, że była o kilka lat starsza. Nieważne, że kiedy się poznali, był małym chłopcem. Nieważne, że Jedi nie mieli prawa zakładać rodzin. Anakin po prostu wiedział. Obraz pięknej Padme Amidali pozostał w nim na zawsze, towarzyszył mu w każdym sennym marzeniu od chwili, gdy przed 10 laty wraz z Obi-Wanem opuścił Naboo. Wciąż czuł zapach jej włosów, pamiętał spojrzenie jej cudownych, orzechowych oczu i słyszał jej melodyjny głos. Nie zastanawiając się nad tym, co robi, położył dłonie na klawiaturze komputera nawigacyjnego. Czy nie dałoby się znaleźć mniej uczęszczanej trasy na Coruscant, by uniknąć tłoku i szybciej wrócić do domu? Syreny pojazdów i systemów alarmowych wyły nieprzerwanie, zagłuszając krzyki zaszokowanych gapiów i jęki rannych. Pierwsza w stronę rannych i zabitych pobiegła kobieta pilot, z przeciwnej strony pędził już oszołomiony Dolphe. Kobieta przyklękła obok postaci w biało-czarnej szacie. Kiedy zdjęła hełm, brązowe loki rozsypały się na jej ramiona. Pani senator! Krzyknął Tyfo, bo tak naprawdę to Padme Amidala klęczała przy bezwładnym ciele jej dublerki. Chodźmy, niebezpieczeństwo jeszcze nie minęło. Lecz Padme zbyła jego nawoływania gniewnym machnięciem ręki, pochylając się nad ranną przyjaciółką. Corde, szepnęła łamiącym się głosem. Corde była jedną z jej ulubionych dworek, służyła jej i Naboo od wielu lat. Padme delikatnie objęła kobietę i uniosła ją lekko. Corde otworzyła oczy, tak podobne do oczu byłej królowej. Wybacz, pani. Jęknęła cicho, z trudem łapiąc oddech. Nie jestem pewna. Czy... Urwała i spojrzała z bólem na Padme. Zawiodłam cię.
Nie. Zaprzeczyła gwałtownie Padme. Nie, to nie tak. Corde wpatrywała się w nią niewidzącymi oczami. Może już mnie nie widzi? Pomyślała Padme. Może patrzy już na dalekie miejsce, którego nie znamy, a które jest jej przeznaczeniem? Nagle ciało umierającej kobiety rozluźniło się, jakby uleciała z niego dusza. Corde, krzyknęła Amidala, tuląc zwłoki przyjaciółki i kołysząc się miarowo. Pani, nie jesteś jeszcze bezpieczna. Powtórzył Tyfo, próbując mówić głosem pełnym współczucia i jednocześnie dać do zrozumienia, że czas nagli. Padmé uniosła głowę i odetchnęła głęboko. Spoglądając na twarz wiernej Corde, przypominała sobie spędzone wspólnie chwile. Nie powinnam była tu wracać, powiedziała, stając obok rozglądającego się czujnie kapitana. Po jej